W świecie idealnym wszystko powinniśmy robić w grach i to pięknie brzmi, pięknie, pięknie się o tym, o tym mówi, że gry, dobór środków, niektórzy policzą średnią kontaktów w danej grze, no, to wszystko można pięknie, pięknie przedstawić, tylko że są zawodnicy o różnym sposobie gry i są zawodnicy, którzy się umiejętnie poruszają, łapiąc wolne, wolne przestrzenie pomiędzy formacjami, że tych kilometrów nie pokonują dużo podczas tych, tych, tych gier i to nie wynika ze z zaangażowania, tylko ze sposobu gry. Dodatkowo jest specyfika w poszczególnych pozycjach, na, na których się w inny sposób, w inny sposób biega, bo inne kilometry pokonuje stoper, inne boczny, boczny obrońca. Ktoś ma bardziej potrzebę wytrzymałości szybkościowej, ktoś ma większą ilość, większą ilość sprintów, więc
Ale tu się odnosisz raczej do większych form, prawda? Bo, czy, czy do małych gier takich, nie wiem, cztery na cztery też.
tak. Znaczy, jeżeli to jest trening, trening mocowy, no to ja bym tego, to ja bym tego raczej, raczej nie dzielił, że to są mniejsze formy, czy stosunek pracy, bardzo, bardzo krótki czas, trening, trening mocy, szybkości, więc w tym, w tym momencie bym nie dzielił, ale bardziej mi chodzi o, o wytrzymałość, o gry też mniejsze, jeżeli kształtujemy wytrzymałość w dłuższym odstępie czasowym, bo jak analizując, my mieliśmy w Legii możliwość G P S-ów, monitoringu pełnego, to ja obserwowałem zawodników i byłem zadowolony z jego postawy, z tego, jak wyglądał w treningu, a potem jeżeli chodzi o ilość pokonanych kilometrów, czy też prędkości, jakie osiągał, nie była zadowalająca i czasami trzeba to, trzeba to wyrównać. Są szkoły na zachodzie, że nawet ktoś ma na, na komputerze na żywo wyniki, ile zawodnik, zawodnik przebiega i dany zawodnik jeszcze zostaje po treningu, żeby tą pracę, pracę wyrównać względem, względem innych, innych zawodników. Oczywiście to jest, to jest delikatny, delikatny temat, ale spotkałem się z różnymi, z różnymi sytuacjami. W świecie idealnym, w sezonie startowym to generalnie rzadziej, rzadziej to występuje, aczkolwiek ja uważam, że nie da się w stu procentach optymalnie przygotować na bazie samych gier.
Mhm. A w jaki sposób to uzupełniałeś w, w takim razie w treningach?
Czasami to były, czasami to były interwały, czasami były starty, czasami była zwiększona ilość, ilość powtórzeń.